System Vectra X T jest ułatwieniem zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta. Po pierwsze, umożliwia za pomocą trójwymiarowego zdjęcia dość dokładne wymierzenie pacjentki pod kątem niezbędnych wymiarów potrzebnych do właściwego doboru implantu. Czyli nie musimy już przy użyciu systemu Vectra X T zbierać wszystkich wymiarów, jakby to powiedzieć, ręcznie, tylko możemy to wymierzyć na podstawie trójwymiarowego zdjęcia wykonanego przez system. System też posiada w bazie danych najbardziej popularnych producentów implantów i posiada bazę danych, katalog niejako modeli, rodzajów implantów, które możemy zastosować. Dzięki temu, że mamy wymiary klatki piersiowej pacjenta, możemy dobrać właściwy implant, czy to okrągły, czy anatomiczny, i pokazać pacjentce, jak w przybliżeniu będzie wyglądała po zabiegu z użyciem danego implantu. Więc pacjentka może na, na, na podstawie tej symulacji mieć pewne wyobrażenie o tym, jak będzie wyglądać po zabiegu.